Dzień dobry, dzień dobry, kłaniam się z Książenic, kłaniam się z Legia Training Center, gdzie dosłownie kilkadziesiąt minut temu zakończył się ostatni mecz sparingowy Legii Warszawa w okresie przygotowawczym przed startem nowego sezonu. Legia pokonała 2-1 Widzew Łódź. No i chwilę o tym spotkaniu. Jeżeli chodzi o pierwsze minuty, no to inicjatywę przejęli goście, którzy dłużej nieco utrzymywali się przy piłce, choć im dalej w las, tym zaczęła Legia przejmować inicjatywę, zaczęła przeważać i zaczęła sobie tworzyć sytuację. Tak naprawdę znakomicie dzisiaj, naprawdę znakomicie to trzeba oddać Rafał Gikiewicz. No, prezentował się naprawdę wybornie, jeżeli chodzi o te dzisiejsze zawody, bo pokazał naprawdę bardzo dużo jakości, no, kilkukrotnie obronił strzały takie, które pewnie w przypadku niektórych bramkarzy by wleciały do siatki i później Widzew objął prowadzenie, strzał z okolic linii pola karnego. Po zmianie stron, w zasadzie ten mecz był rozgrywany 3 razy 45 minut, Legia taką inicjatywę w zasadzie przejęła i zaczęła sobie stwarzać kilka groźnych sytuacji po rzutach rożnych, ale też były znakomite okazje, jeżeli chodzi o sytuację z gry, tak? I tutaj jeżeli chodzi o właśnie te sytuacje z gry, no to udało się dwie sytuacje zamienić na bramki. Pierwszy gol, znakomite dośrodkowanie Rafała Augustyniaka. To Rafał Augustyniak dośrodkowywał do Marka Guala, który strzałem głową pokonał chyba Rafała Gikiewicza, jeszcze chyba wtedy Rafał Gikiewicz był w bramce i znakomicie naprawdę. Dzisiaj w ogóle Rafał Augustyniak był ustawiony w roli półprawego środkowego obrońcy, więc to jest pewna nowość, ale o tym za chwilę, bo chcę tak streścić krótko, co się działo. Gol na 2-1 to znakomite dośrodkowanie Kacpra Chodyny, no i w zasadzie w polu karnym niepilnowany był Steve Kapuadi, który tylko dostawił nogę i dopełnił formalności. Jeszcze w tej trzeciej tercji dobrą sytuację miał Mateusz Szczepaniak, a w zasadzie dobrą sytuację. Uderzył zza pola karnego, piłka chyba tak z mojej perspektywy wyglądało, że wylądowała na spojeniu słupka z poprzeczką i nie wpadła do siatki, ale naprawdę warunki dzisiaj takie iście afrykańskie, jeżeli chodzi Jeżeli chodzi o rozgrywanie tego sparingu. Mnie też troszeczkę słońce musnęło, więc tak to wyglądało. Dobra, ale teraz to, o czym pewnie dzisiaj cały legijny Twitter, o czym wszyscy dyskutują. Kontuzja Jurgena Elitima. Tak, Juergen Elitim w tym sparingu przed tygodniem w meczu z Jagiellonią Białystok, chyba po wejściu Adriana Digeza, z tego co pamiętam, no, doznał urazu, no i ten uraz wykluczy Jurgena Elitima na jakiś czas. No tutaj nikt nie chce powiedzieć na jak długo, bo jeszcze będą jakieś chyba szczegółowe badania wykonywane, ale na razie Juergen Elitim nie jest brany pod uwagę, jeżeli chodzi o występy w Legii Warszawa. Dopytałem trenera Goncalo Feio, czy ta kontuzja wyklucza Jurgena Elitima z meczu z Zagłębiem Lubin i odpowiedź była twierdząca, więc Kolumbijczyk na inaugurację sezonu nie będzie gotowy. Co dalej? No będziemy się tutaj dowiadywać, bo ta sytuacja jest dynamiczna, więc no ja tutaj nic innego nie powiem niż koledzy, którzy już te informacje podali wcześniej, bo po prostu nic więcej nie wiadomo. No i teraz jak Legia zastąpi Jurgena Elitima, bo to jest takie kolejne pytanie, które mi się nasuwa. No z tych młodych zawodników w roli tej mobilnej ósemki testowani i dostawali dużo szans w okresie przygotowawczym, czyli Igor Strzałek, czyli Wojtek Urbański oraz Mateusz Szczepaniak, który dzisiaj wyglądał naprawdę, naprawdę nieźle. Z zawodników starszych Bartosz Kapustka, to piłkarz, który też dzisiaj nie zagrał, ale no, padło dzisiaj takie określenie, że jeżeli to byłby mecz ligowy i trzeba by było Kapustkę postawić na nogi, to prawdopodobnie byłby do dyspozycji. Zresztą większość tych piłkarzy, których dzisiaj zabrakło w składzie, oni wszyscy wracają od poniedziałku do gry, czyli to jest Kapustka, czyli to jest Tomas Pekhart, czyli to jest Jean-Pierre Nsame, i właśnie jest jeszcze Wojciech Urbański. Chwilę więcej czasu będzie potrzebował Jan Leszczyński, jest jeszcze też tercet zawodników, którzy już od dłuższego czasu są kontuzjowani, którzy ten okres przygotowawczy stracili, czyli Jurgen Czelhaka, czyli Marco Burch oraz Patryk Kun. Oni będą wchodzili na coraz większe obciążenia, będą poddawani no coraz większemu wysiłkowi. No i jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, no to oni już zresztą chyba w tym mijającym tygodniu też pojawiali się na boisku na treningi indywidualne, ale jeżeli chodzi o Legię Warszawa, <clears throat> tak jak tutaj piszę, no to to jest chyba dzisiaj wiadomość dnia, w sensie, że zła wiadomość, jeżeli chodzi o Jurgena Elitima, no jego dzisiaj ja nie spotkałem tutaj w LTC, być może no, był w gabinecie z fizjoterapeutami, więc trudno mi powiedzieć, jak to wygląda, ale no tutaj te prognozy na razie, no jest jeden wielki znak zapytania i nie wiadomo, kiedy on do gry tak realnie naprawdę wróci. No i jeżeli chodzi o Jurgena Elitima, moim zdaniem to był zawodnik absolutnie kluczowy w tej układance Goncalo Feio, zawodnik mobilny, zawodnik, który kreował sytuację, zawodnik, który dyktował też często tempo gry, który był często pod grą. W tej grze kombinacyjnej też się bardzo dobrze odnajdywał i ta jego nić porozumienia z Claudem Gonçalvesem, a także z Luquinhasem, no wydawało się, że to może być no, taki fundament, na którym Legia będzie sobie mogła budować ten środek pola w kolejnym sezonie. No, moim zdaniem w tym momencie w miejsce i w buty Jurgena Elitima największe szanse na to, żeby wskoczyć, ma Bartosz Kapustka, ale u Goncalo Feio prawdopodobnie ta decyzja zostanie podjęta no, w ostatniej chwili, tak, przed meczem z Zagłębiem Lubin, bo ta rywalizacja jest otwarta i trener Feio zapytany o to, czy ma ból głowy przed pierwszym meczem, to mówi, że tak, ma ból głowy, ale taki pozytywny, bo naprawdę ta rywalizacja na wielu pozycjach wygląda bardzo, bardzo ciekawie. I jeżeli chodzi o tych piłkarzy, o których tutaj pytacie, czyli Kapustka, Same, Urbański i Pekhart, oni mieli takie zindywidualizowane obciążenia, to znaczy, że nie brali udziału we wszystkich, czasami gdzieś tam indywidualnie trenowali i tak dalej, ale oni będą normalnie do dyspozycji sztabu szkoleniowego w tym tygodniu poprzedzającym mecz z Zagłębiem Lubin, więc tutaj wydaje mi się, że każdy z nich będzie spokojnie brany pod uwagę w kontekście tego pierwszego meczu. No, mi też na tym zależy, żeby te informacje uzyskać, bo przecież będziemy sobie ustawiać składy w Fantasy Ekstraklasie, więc tak to wygląda. Na Zagłębie tutaj Kosa proponuje, żeby wyszła trójka Luquinhas, Strzałek i Gonçalves. Tak proponuje tutaj takie ustawienie Koso. Więc no myślę, że Igor Strzałek to też jest piłkarz, który tutaj realnie ma szansę na walkę o pierwszy skład właśnie z Bartoszem Kapustką. Pojawiło się takie pytanie od Kaspera D. Jak na dziś wygląda pierwszy skład? Tak jak informował wczoraj Tomasz Włodarczyk, zabrakło wczoraj, wczoraj informował w meczykach, że no Dominik Hładun przeniesie się do Zagłębia Lubin. Dominik Hładun dzisiaj był na meczu, był na ławce rezerwowych, cały sparing obejrzał właśnie z wysokości ławki rezerwowych i nie zagrał w tym spotkaniu. On jest faktycznie blisko przeprowadzki do Lubina i ma dużą szansę, no ten transfer prawdopodobnie się wydarzy. Czy Legia będzie szukała bramkarza? Nie. Legia chce zostać z tymi bramkarzami, których ma, czyli to będzie rywalizacja taka realna pomiędzy Kobylakiem a Tobiaszem. No bluzę numer 1, no i Marcel Mendez-Dudziński jako ten bramkarz numer 3, ale on na razie będzie występował głównie w rezerwach, więc tak to Tak to wygląda. Kamil Dumała tu zadał bardzo ciekawe pytanie, czy jeśli przerwa Elitima będzie trwała dłużej, to czy Legia będzie się starała kogoś ściągnąć? Właśnie to jest ciekawe, że Legia cały czas monitorowała ten środek pola, tylko mówiło się o zawodniku o profilu takiej szóstki, ale niewykluczone, że Legia będzie tutaj szukała kogoś właśnie w miejsce Elitima, aby jeżeli ta przerwa się okaże dłuższa, ale tu na razie wydaje mi się, że mamy za mało informacji, aby takie tezy postawić. Tak to wygląda z mojej perspektywy, ale to będziemy to badać na bieżąco i się tym zajmować. <clears throat> Pytacie o Barsię. Tomek Antos pyta, czy Barcia będzie dostępny na mecz z Zagłębiem. Tak, no Barcia ma trenować już w przyszłym tygodniu. To jest stoper, który jest dzisiaj, ja zadałem pytanie Goncalo Feio właśnie w trakcie tego briefingu prasowego po spotkaniu, z kim on będzie rywalizował o miejsce w składzie. I Goncalo Feio bardzo ciekawie odpowiedział na to pytanie, że Barcia to jest piłkarz, który grał w bloku trzyosobowym i grał na każdej pozycji, czyli może on być prawym środkowym obrońcą, centralnym, a także grać bliżej lewej strony, więc tak to widać, że ten piłkarz będzie rozważany w kontekście każdej z tych trzech pozycji, więc no realnie on podejmie rywalizację po prostu z każdym i w razie konieczności będzie grał tu, tu lub tu i podobno radzi sobie dobrze. No ja nie oglądałem drugiej ligi hiszpańskiej, więc trudno mi się wypowiadać na ten temat, jak to wyglądało, ale no to jest zawodnik, który dobrze operuje piłką, zawodnik szybki, zawodnik waleczny, więc ja sam jestem ciekaw no, jego pierwszych tutaj treningów, jakie tutaj wrażenie zrobi właśnie po tych pierwszych dniach. Jeżeli chodzi o Rubena Vinagre, to pyta Peter Solo. No Ruben Vinagre widać, że zrobił postęp. Jeżeli chodzi o jego postęp fizyczny, jest bardzo widoczny. Ten postęp fizyczny dzisiaj było widać już, że złapał taki rytm, złapał, że po prostu to takie przygotowanie tlenowe jest naprawdę no, lepsze niż przed tygodniem w tym sparingu z Jagiellonią, na którym się pojawił. Zawodnik szybki, zawodnik, który podejmuje często nieoczywiste decyzje, zawodnik, który szuka wolnej przestrzeni, ale też nie boi się dryblować. Co ciekawe, dzisiaj Ruben Vinagre kilka stałych fragmentów gry wykonywał i trzeba też to powiedzieć, że wychodziło mu to całkiem, całkiem nieźle. No i jeżeli chodzi o to, czy on będzie drugim Gilem Diasem, na podstawie tego, co widać tutaj w sparingach, to jest taka różnica, że Gil Dias dołączył do Legii już w momencie, kiedy przygotowania się skończyły, kiedy Legia wywalczyła awans do fazy grupowej Ligi Konferencji Europy. Natomiast jeżeli chodzi o Rubena Vinagre'a, no to dołączył znacznie wcześniej, ma 2 tygodnie tak naprawdę na to, żeby też dojechać z formą. Nie wydaje mi się, żeby on dzisiaj już był, dzisiaj, mówię dzisiaj, czyli w piątek, w piątek 12 lipca był gotowy na 100% pod względem fizycznym, ale na pewno no, widać w nim większy potencjał piłkarski, przynajmniej po tym, co ja widziałem w tych sparingach, że on drugim Gilem Diasem nie będzie. I tyle. Jeżeli chodzi o dwóch podstawowych napastników, no to pytanie o obrońców, tak? No zaczęliśmy sobie, znaczy o dwóch napastników, ale wcześniej było pytanie o skład, więc w bramce myślę, że ta rywalizacja cały czas jest. Dzisiaj Gabriel Kobylak nie zagrał, ale no też ma w przyszłym tygodniu już normalnie trenować. Wśród obrońców no znowu dobre, pozytywne wrażenie zrobił Jan Ziółkowski, testowany dzisiaj jako półprawy Rafał Augustyniak, Steve Kapuadi. No wydaje mi się, że Steve Kapuadi z racji tego, że jest takim jedynym nominalnym lewonożnym stoperem, to ma to miejsce takie bardzo pewne, ale tutaj kurczę, no naprawdę trudno powiedzieć, kto zagra jako centralny, kto zagra jako ten prawy środkowy obrońca, bo widać, że Goncalo Feio też rozważa różne scenariusze. Dzisiaj, kiedy i Augustyniak, i Jędrzejczyk byli na boisku, do tej pory było tak, że to Augustyniak był centralnym, a Jędrzejczyk grał jako półprawy. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o Jędrzejczyka i Augustyniaka, to te role się zamieniły, bo to Jędrzejczyk grał jako ten centralny, natomiast Augustyniak grał jako półprawy. No i to była decyzja trenera, sztabu w ogóle, żeby też spróbować piłkarza o takiej charakterystyce jak Rafał Augustyniak, czyli piłkarza, który się lubi włączać do przodu, który lubi robić przewagę i to dzisiaj on zanotował asystę przy tym golu na 1-1, no też takie strzały z dystansu, no tam nawet z rzutu wolnego raz próbował zaskoczyć bramkarza Widzewa, trafił chyba w mur. I tutaj no Rafał Augustyniak no dzisiaj też wysłał taki sygnał, że on wraca do takiej swojej bardzo wysokiej dyspozycji i tutaj też będzie na pewno walczył o to miejsce w składzie. Radowan Pankow też już trenował w tym tygodniu, dzisiaj zagrał solidnie, dzisiaj zagrał naprawdę, naprawdę nieźle. Ilu może być pewniaków na mecz z Zagłębiem? No to właśnie może sobie od tego zacznijmy. Wydaje mi się, że Steve Kapuadi jako ten półlewy stoper. Wydaje mi się, że Claude Gonçalves to jest też pewniak, jeżeli chodzi o pozycję numer 6. Wydaje mi się, że Luquinhas jako ósemka. Na wahadle też Paweł Wszołek też moim zdaniem jest pewniakiem i Marc Gual. To jeżeli ja miałbym dzisiaj wskazywać, że tych piłkarzy kupuję do fantasy, bo wiem, że zagrają, to tych zawodników bym <clears throat> wskazał. I jeżeli chodzi o to, jak zaprezentował się Kacper Chodyna, dzisiaj Kacper Chodyna zagrał też dobry mecz. Kacper Chodyna coraz lepiej rozumie te zasady wprowadzane przez Goncalo Feio. Kacper Chodyna szuka fajnie wolnej przestrzeni. Dzisiaj to dośrodkowanie naprawdę idealne. Popisał się też raz bardzo takim fajnym podaniem w pole karne. Nie pamiętam do któregoś z napastników, ale takie bardzo nieoczywiste, czyli nie szukał zagrania gdzieś tam na zewnątrz, tylko takie prostopadłe podanie w pole karne i tutaj no, wydaje mi się, że on też już ten proces adaptacji przebiega u niego całkiem, całkiem nieźle i będzie jeszcze mocniej naciskał tych wahadłowych, którzy do tej pory mieli okazję grać w Legii Warszawa, z którymi po prostu jest raczej w drużynie. Tutaj bardzo fajnie zaznaczył Piotr Palka i ja myślę, że ten komentarz jest komentarzem w sedno, jest komentarzem w punkt, czyli Goncalo Feio nie ma za bardzo czegoś takiego jak pierwszy skład. Będą rotacje. No Goncalo Feio ten pierwszy skład, no on chce mieć piłkarzy podpiętych pod prąd. On chce mieć piłkarzy, którzy są cały czas zaangażowani, którzy rywalizują o to miejsce w składzie. On jest trenerem też sprawiedliwym, mówią o tym piłkarze, że tutaj naprawdę ta cecha u trenera jest bardzo, bardzo widoczna i jeżeli chodzi o ten pierwszy skład, no to wiadomo, że szkielet zespołu jest, że szkielet zespołu będzie zbudowany, ale tych rotacji na pewno trochę będzie, z uwagi na to, że Legia chce grać i ma za cel postawiony awans do fazy ligowej europejskich pucharów, więc tych meczów znowu będzie chyba powyżej 30, jeżeli chodzi o całą jesień, jeżeli ten scenariusz się sprawdzi. Jak zagrał Pascal Mozi? No Pascal Mozi został dzisiaj zaproszony na ten mecz, w sensie włączony do składu, wszedł na tą ostatnią część. Zawodnik naprawdę bardzo dobrze wyszkolony technicznie, zagrał takich kilka fajnych podań, szukał też gry kombinacyjnej gdzieś tam z Kubą Atkonisem i Mateuszem Szczepaniakiem. Widać było, że ma w sobie potencjał, ale jeszcze troszeczkę mu brakuje takiego grania seniorskiego. To będzie też piłkarz, bo będzie grupa młodych piłkarzy, którzy będą rotowali się, czyli będą trenowali z rezerwami, będą trenowali z jedynką i tutaj no, oni nie będą na stałe przypisani do pierwszego zespołu. Wydaje mi się, że Pascal Mozi właśnie w tej grupie będzie. I jeżeli chodzi o Pascala Mozi, no to taki występ raczej niezły. No, bez żadnych fajerwerków, no dzisiaj z tych młodych zawodników naprawdę bardzo dobre wrażenie zrobił Mateusz Szczepaniak. On dzisiaj szarpał, walczył, naprawdę no jeden bardzo dobry strzał i też bardzo dobrze realizuje te założenia Goncalo Feio po stracie piłki, ten kontrpressing, on idzie w to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o końcówkę meczu, kadra jest juniorska, no to tak naprawdę no, ilu realnie młodzieżowców ma być w kadrze?
Legia chce bazować na piłkarzach 25-26 chyba w polu, więc to będzie tak też, że juniorzy niektórzy będą na stałe, ale niektórzy będą rotowani. Te decyzje jeszcze nie zapadły ostatecznie. Kto, co, jak i gdzie będzie grał w trakcie rundy jesiennej. To wszystko będzie się działo, bo okienko jeszcze jest naprawdę, naprawdę długie. Jeżeli chodzi o Szczepaniaka, on dzisiaj grał jako ofensywny pomocnik. Gdybyś miał wybrać dwóch z trzech do fantasy z Pululu, Gual, Koulouris, to kogo byś wybrał? Pululu i Gual, tak bym <laughs> postawił, odpowiadając tutaj Malzacharowi. Graba 80, czy to nie ja mówiłem, że Baku jest wygranym zgrupowania? Jak się ma to do tego, co się teraz wyprawia i do znikających artykułów? Ja nie widziałem artykułów, trudno mi się, w sensie znikających, nie wiem o co chodzi. Ja mówiłem to, co widzę. Uważałem, że naprawdę Makana Baku prezentował się całkiem nieźle, ale ta rywalizacja wśród wahadłowych jest naprawdę duża. Też Ramil Mustafajew powoli wraca do zdrowia, rehabilituje się i pracuje nad powrotem do formy, więc no, tych wahadłowych po prostu jest dużo i wydaje mi się, że Makana Baku to jest taki piłkarz stworzony trochę do innego systemu niż ten, którym gra Goncalo Feio w Legii Warszawa. Jeżeli chodzi o Blaża Kramera, ja go dzisiaj nie dostrzegłem w LTC. Widziałem, że się pojawiła informacja, że on też już chyba ten stopień negocjacji jest dość zaawansowany. No nie wiem, widziałem tylko na Instagramie relację jego żony, że tam jakieś walizki były pakowane, więc no tak to zostawiam i tutaj żadnych większych interpretacji bym się nie doszukiwał. Jeżeli chodzi o plany Legii, no to Legia już przychodzi w tym tygodniu do takiego systemu no, startowego, okres startowy, tak to nazywają trenerzy, normalny mikrocykl, przygotowania pod Zagłębie Lubin. W czwartek mecz rewanżowy, który wyłoni rywala Legii Warszawa. Wiem, że wczoraj przedstawiciel Legii Warszawa był obecny na trybunach, oglądał ten mecz pomiędzy Walijczykami a Irlandczykami z północy, więc jeżeli chodzi o tą analizę, to ten proces też już się gdzieś zaczyna powoli odbywać, bo mówię, Mistrzostwo Polski i europejskie puchary. Taki jest cel Legii Warszawa na ten sezon i tyle. I tak to wygląda. Jeżeli chodzi o napastnika, ten temat jest w trakcie, ten temat cały czas gdzieś te negocjacje trwają. Tak, jednym z kandydatów do gry jest Alfarella, więc to jest jeden z piłkarzy przymierzanych, ale te negocjacje z Bastią wcale nie są łatwe. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za to, że spędziliście ponad 20 minut z Prawdą Futbolu Ekstra. Łapki w górę, suby, to wszystko jest mile widziane i Wy możecie dać w sumie w komentarzach, Swój skład na pierwszy mecz Legii Warszawa z Zagłębiem Lubin. Ja teraz w najbliższych dniach rozpoczynam urlop taki kilkudniowy, więc być może aktywność na Prawdzie Futbolu Ekstra będzie troszeczkę mniejsza, czyli transmisje niecodzienne, ale być może co drugi dzień, ale no na pewno o tej lidze, o Ekstraklasie w końcu wracają najlepsze rozgrywki na świecie do gry, więc będziemy sobie dyskutować, będziemy sobie różne rzeczy analizować i tyle, i tyle. Więc kłaniam Wam się nisko, życzę Wam miłego weekendu, uważajcie na siebie, pijcie dużo wody, chrońcie się przed słońcem, bo naprawdę tutaj grzeje strasznie mocno. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć.